Nasza organizacja nie wymaga tego, żebyście zbierali pieniądze. Nie chodzi o to, żebyście poszli do rodziców i powiedzieli: mamo, tato, daj pięć złotych, bo jest zbiórka na Polską Akcję Humanitarną. Wolę, żebyście się zaangażowali. Form zaangażowania jest całe mnóstwo.
Przeprowadziłyśmy lekcję w trzech klasach na temat marnowania żywności. No i wytłumaczyłyśmy im tam, o co chodzi. I organizowałyśmy takie zabawy, różne gry na ten temat. No, jeszcze była wystawa.
Jeśli więc chcecie dowiedzieć się więcej na temat dostępu do edukacji w krajach południa, zapraszamy do obejrzenia naszej wystawy i, za, i zabrania ze sobą ulotki. Wystawa znajduje się po lewej stronie koło siatki. Dziękujemy za uwagę.
Założyliśmy również Klub Pomocy Humanitarnej i właśnie tak to, są, to jest tak naprawdę wynik naszego projektu. Dzięki, dzięki temu projektowi mamy, mamy taki klub, który już zaczął działać i na drugi rok już planujemy tak ruszyć z nim tak bardzo, bardzo do przodu. Chciałabym, żeby ze mną pracowały osoby, które, które chcą, które dążą do jakiegoś celu, które mają jakiś cel w życiu i chcą coś osiągnąć i właśnie takich ludzi ja bym chciała mieć w swoim projekcie.
Ten projekt przede wszystkim dał mi świadomość o tym, jak żyją ludzie w krajach globalnego południa i że nie jest to aż tak bardzo odległe od tego, co my żyjemy, na, czym my żyjemy na co dzień.
Te wszystkie sposoby, obojętnie ile przyniosą pieniędzy, one będą waszym własnym zaangażowaniem. I Polska Akcja Humanitarna chciałaby i chce współpracować ze szkołami, bo uważamy, że w ten sposób docieramy do młodych ludzi bezpośrednio z przesłaniem, które nie zawsze jest zrozumiałe z ekranów telewizyjnych czy, czy z prasy. Z nami możecie zarówno poznać sytuację, jak i sposoby rozwiązywania problemów, a to w życiu się przyda.